Siema ludziska, witam Was w nowym odcinku z podsumowania remontu Yamahy. Dzisiaj, tak jak mówiłem, powiem Wam, ile wyniósł kompletny remont tutaj silnika i tutaj innych części, tutaj, które zostały wymieniane. W poprzednim filmie e, najbliższa osoba, która tutaj napisała, ile kosztował remont, to właśnie Stenmeister. Tutaj się wyświetla. E, dostaniesz ode mnie takie oto wlepy. Wlepy kanału, trzy sztuki dostaniesz ode mnie. Napisz do mnie na fanpage'u na Facebooku dany adres do wysyłki. W najbliższym czasie, jak będę mógł, wyślę do Ciebie te wlepy. I jeszcze na samym początku tego filmu chciałbym Wam złożyć życzenia noworoczne. E, szczęśliwego nowego roku, żeby ten rok kolejny dwa tysiące dwudziesty był lepszy niż poprzedni. Z okazji tego do wygrania będzie taki oto kalendarz. Między innymi ja na nim jestem, czyli żeby wziąć udział w konkursie, co trzeba zrobić? Trzeba po prostu zasubskrybować mój kanał, zasubskrybować kanał Black Ops, udostępnić ten film publicznie na Facebooku, tak żeby było wszystko wiadome. Oczywiście dać łapkę w górę pod tym filmem, skomentować ten film. E, Yamaha Y Z F dwieście pięćdziesiąt. No i to wszystko, co tutaj trzeba zrobić, żeby wziąć udział w konkursie. Yy, trzy osoby wygrają kalendarzyk. Do kalendarzyka dorzucam trzy wlepy. Yy, trzy wlepy tutaj mojego kanału. Także zapraszam do udziału w konkursie. Wszystkie linki macie w opisie, czyli e, mój kanał i kanał Black Ops. Macie zasubskrybować, tak jak mówiłem. Ja jestem na wrześniu. Na wrześniu jest Jawa K T M. I jeszcze jestem na grudniu. Tutaj jest ta Yamaha dwieście pięćdziesiąt, R K sto dwadzieścia pięć i, i Suzuki. Przejdźmy do rzeczy, jakimi jest tutaj, ile kosztowała Yamaha, ile wyniósł remont, co zostało wymienione. Jak ktoś oglądał poprzednie filmy, to wie, że tutaj było praktycznie wszystko wymienione w silniku. E, części tutaj jakieś takie zawieszenia też było robione, także teraz Wam opowiem tak na szybkości, żeby nie zanudzać, nie przedłużać tego filmu, co zostało wymienione i po prostu ile kosztowało e, po ogólnym wyliczeniu kosztów. Także lecimy po kolei. Dźwignia hamulca przedniego, klamka trzydzieści pięć złotych, prowadnica łańcucha rozrządu, czyli do silnika sto dziesięć złotych, Yy, prowadnica używana, wspomnę, bo używki ponad trzysta, ale używaną dorwałem w bardzo dobrym stanie, także jest ok. Teraz tak, wałek zmiany biegów, który idzie przez całą, yy, przez cały silnik, to jest sto dziesięć złotych. Ślizg łańcucha, chyba ten, jak dobrze pamiętam, to jest pięćdziesiąt osiem złotych. Zestaw naprawczy wahacza trzysta złotych, to jest ten zestaw, e, który tutaj idą łożyska, e, uszczelniacze tam na kiwaczkę. Oczywiście zamówiłem do tego modelu. Oczywiście co? Przysłali mi złe, ale to mówiłem w poprzednim filmie, dlatego musiałem osobno dokupić inne łożyska i to też swoje kosztowało. Co następnie prowadnica łańcucha sześćdziesiąt trzy złote, to, to jest to. Znaczy to jest to, ta niebieska tutaj. Yy, klocki hamulcowe przód i tył z Proxa, komplet po sześćdziesiąt siedem złotych. Yy, łożyska wału tutaj na silnik Proxa to jest trzysta osiemdziesiąt pięć złotych. trzysta osiemdziesiąt pięć złotych za dwa łożyska na wał. Komplet to jest tak, kupiłem świecę za trzy dyszki. Filterek powietrza, który mamy tutaj, to jest pięćdziesiąt złotych. Łańcuch rozrządu O M A oryginalnej Yamahy, który jest tutaj w silniku, to jest sto pięćdziesiąt złotych. Wałek e, pompy wody, który jest z drugiej strony, nie, nie będę wam teraz tego pokazywał. E, kupiłem e, wałek wody nowy za sto pięćdziesiąt trzy złote. E, wałek oczywiście nie jest oryginalny, ponieważ oryginalny do tego silnika O M A kosztuje jakieś pięć stów. Dlatego kupiłem tutaj chyba Nachmana, jak dobrze pamiętam, za te sto pięćdziesiąt złotych. Zestaw naprawczy tutaj pompy wody, czyli tam te uszczelki, łożysko, to jest dziewięćdziesiąt złotych. Uszczelki silnika, komplet całego Winderossy, to jest dwieście sześćdziesiąt złotych. I teraz naj, największa tutaj paczka, jaka tutaj była do mnie w życiu, przesyłka, to jest o kwocie dwa tysiące siedemset złotych. W co się to zalicza? To jest tylko cena za głowicę i wał. Głowica kosztowała dwa tysiące, a wał kosztował siedem stów. Wał oczywiście po przebiciu korbowodu. Korbowód chyba Proxa, jak dobrze pamiętam. Korbowód, łożysko, sworzeń chyba to nowe wszystko. Eee, robiłem to u Lobomoto, przebijali mi wał, wycentrowali, to kosztowało około siedemset złotych. I głowica, która kosztowała dwa tysiące złotych, no to tutaj jest już trochę zabawy, ponieważ były dwa gniazda do roboty. Oni mi zrobili wszystkie pięć gniazd, tutaj yy, pięć gniazd zaworowych. W głowicy mi zrobili wszystkie pięć. Oczywiście chciałem nowe zaworki. Wszystkie pięć sztuk, które kosztowały po dwieście coś złotych. Komplet jeszcze było tak, uszczelniacze zaworowe, e, śruby docisku wałków tutaj rozrządu, Coś mi jeszcze brakowało, płytki zaworowe, oczywiście talerzyków też brakowało. Ym, no i właśnie to kosztowało dwa tysiące złotych sama głowica, regeneracja, wszystko, ale teraz jest przynajmniej pewne, że to będzie chodzić. Kolejna paczka z tych droższych przesyłek, która jest o wartości tysiąc sześćset złotych, to po prostu był sam cylinder z tłokiem marki Works. Zamówiłem sobie taki cylinder, udało się dorwać po właśnie niższej cenie, bo chodziły po tysiąc dziewięćset, tysiąc osiemset, a udało mi się dorwać cylinder i tłoka Worksa, nominał dwieście pięćdziesiąt za cenę tysiąc sześćset, także to fajnie tutaj zaoszczędziłem sobie jakieś trzysta dwieście złotych. Pompa oleju, tak, pompa oleju, którą musiałem kupić używaną, ponieważ ktoś sobie chciał przerobić, żeby było bez miski tutaj olejowej. To można znaleźć w internecie. Postanowiłem, że zrobię w oryginale tak jak to jest, ponieważ tamto by chodziło, ale nie spełniałoby tak, powiem wam, że zadania tak jak powinno spełniać. I po prostu ten zbiornik, który mamy przed silnikiem z olejem, co mogliście zauważyć w innym filmie, w poprzednim, co wymieniałem olej, tego zbiornika by nie było, ale postanowiłem to zostawić w oryginale i musiałem kupić pompę oleju za dwieście złotych używaną, niestety, no ale tak. Węże od chłodnicy kupiłem używki za pięćdziesiąt złotych, ponieważ ktoś uciął sobie. Uszczelniacz ciśnienia siedemdziesiąt złotych. Uszczelniacz ciśnienia, nie wiem od czego to jest. Aha, wiem, który to jest. To jest taki mały uszczelniacz o wymiarach jakiejś tam fi zewnętrzne, średnica zewnętrzna około szesnaście milimetrów, może dwadzieścia. To jest taki mały Simelin, który tam idzie w środek silnika. On po prostu trzyma ciśnienie oleju w całym silniku. I on kosztował siedemdziesiąt złotych, oryginalny z Yamahy O M A. Musiałem kupić kosz sprzęgłowy cały, zewnętrzny, zewnętrzny, wewnętrzny, wszystko wsio, tarcze, ponieważ wewnętrzny kosz ktoś już próbował naprawiać i, i po prostu musiałem kupić kompletne sprzęgło, bo lepiej to wychodziło taniej. Po prostu lepiej opłacało się kupić całe sprzęgło niż kosz wewnętrzny. I tak samo jest wstawione inne sprzęgło. Tulejki cylindra dwie sztuki, no to to jest dwadzieścia cztery złote. Tutaj co one idą dystansowe pod głowicę i pod cylinder. E, tak, i tutaj jest kolejne tutaj łożyska i uszczelniacze wahacza, co musiałem kupić, bo poprzednie nie pasowały, które były teoretycznie do tego modelu, tego rocznika, no ale trudno. I to kosztowały łożyska czterdzieści dwa złote i uszczelniacze wahacza dwadzieścia złotych.
Teraz tak, wąż plus podkładka zębatki. Podkładka zębatki to na to na zębatkę zdawczą i wąż tutaj, ten, który mamy tutaj do zbiornika paliwa i do kranika i gaźnika. To kosztowało dwadzieścia sześć złotych, także spoko. Śruba spustu oleju za pięćdziesiąt złotych z magnesem do silnika. Musiałem kupić, ponieważ poprzednia śruba była tak obrobiona, że było ciężko ją odkręcić. Świeca zapłonowa kolejna, bo poprzednia się zepsuła, jak ktoś widział. Dysze do gaźnika, śruby akcesoryjne, to wyszło sto pięćdziesiąt złotych. Dysze do gaźnika wolnych obrotów, dysza główna, śruba akcesoryjna pod gaźnik, co się tutaj reguluje. E, świeca, trzy sztuki świecy sobie kupiłem, to wyszło sto pięćdziesiąt złotych. E, teraz do silnika tryby, które kosztowały sto złotych drugiego biegu, to po znajomości od kolegi zakupiłem, także to też fajnie, wszystko ok. To by było na tyle, co zostało wymienione tutaj w silniku. Oczywiście jest na pewno coś tam, może jakieś drobne rzeczy, które, których nie powiedziałem. Na przykład te listki, handbary, które sobie kupiłem też z dwadzieścia cztery M X za około, nie wiem, pięćdziesiąt złotych tam po przecenie. Do tego nie miałem zapisane, to sobie tak samo tutaj kupiłem. Białe, żeby fajnie to wyglądało. Oczywiście to... Aha, i może Wam podsumuję. I te części wszystkie, które tutaj wymieniłem, co zostały wymienione, kosztowały siedem i pół tysiąca złotych, plus te listki, plus tam coś, no to wyjdzie siedem sześćset, jakieś drobne tam rzeczy. Ale na tym się nie kończy, ponieważ e, tył zawias zrobiłem, ale przód zawias nie ruszałem. E, jak ktoś widział albo i nie, prawa laga minimalnie się poci, także to będzie trzeba ogarnąć. E, więc trzeba będzie kupić uszczelniacze pyłowe, olejowe, olej do lag. Plus do tego jeszcze trzeba będzie kupić łożyska przednie, przedniego koła, ponieważ koło minimalnie ma luzy na przód, na boki. Także to trzeba będzie ogarnąć. Także to sobie już wliczam w cenę tych tutaj plus te siedem sześćset. Do tego kupiłem sobie olej do filtrów powietrza, olej do silnika, który już zmieniałem drugi raz. Do tego trzeba doliczyć filterki oleju, który tutaj już drugi założyłem. Podliczę Wam to, żeby nie było, pod osiem tysięcy równe złoty.
Równe osiem tysięcy złotych, tak to podliczę, bo tak to wyjdzie, bo uszczelniacze, oleje, wszystko to swoje kosztuje. Pracy, roboty, której tutaj przy niej spędziłem kilkadziesiąt godzin na pewno, nie liczę, bo tutaj pracy naprawdę dużo. Pochłonął silnik, smarowanie linek wszystkich, jaki tutaj jest możliwe, możliwość. Linki były czyszczone, później smarowane specjalnym smarem do linek silikonowym, żeby ten smar się trzymał. Wszystkie linki były smarowane, czyszczone. Gaźnik musiałem wykręcać trzy razy cztery, ponieważ nie chciała ona chodzić. Teraz już jest ok, wszystko działa jak ma być, praktycznie jest ok wszystko. Tutaj sobie dorobiłem taką rączkę, nowe tutaj gripy na kierownicę, także no kilka elementów jest takich, co nie podliczyłem, także to podliczam sobie pod kwotę całościową remontu osiem tysięcy plus koszty motocykla, które kosztowały trzy, trzy dwieście pięćdziesiąt. trzy dwieście, no tak mam zapisane, trzy dwieście pięćdziesiąt sam motorek plus osiem tysięcy remont. Ale ktoś powie, że przewyższyło to wartość motocykla, może i tak, ale przynajmniej to jest zrobione na tak jak ma być, nie to jest zrobione na sprzedaż, że remont kosztował pięć tysięcy czy tam cztery, żeby to poleciało sobie w świat, tylko to jest zrobione dla mnie, żeby mi to posłużyło przez długi czas i też nie oszczędzałem na najtańszych częściach, tylko po prostu chciałem sobie zrobić tak średnią półkę, bo też nie jestem kto wie, kto jaki bogaty. I nie ukrywam, że ten remont trwał cały rok, ponieważ rok temu dokładnie kupiłem tą Yamahę i rok później, czyli teraz, ona jest skończona, czyli cały rok. No dobra, ludziska, to chciałem wam przedstawić co i jak wygląda. Mam nadzieję, że w nowym roku dwa tysiące dwudziestym wybierzemy się na kilka takich fajnych podjazdów, żeby ją przetestować konkretnie. Jeszcze do tutaj trzeba będzie zakupić oponę do tyłu, jakiś tutaj fajną kosteczkę. To też podejrzewam, że około używana pod dwie stówy sto pięćdziesiąt będzie kosztować. Ta już jest praktycznie na wykończeniu, ale to jeszcze dotrzemy do końca. I tak jak mówiłem o konkursie na kalendarze. Trzy osoby wygrywają jeden ka-, po jednym kalendarzu plus trzy wlepy kanału. I jeszcze dopowiem czas trwania konkursu. Zrobię wam jakiś, nie wiem, tydzień, może dwa tygodnie. Dwa tygodnie zrobię wam od udostępnienia tego filmu, czyli jak, więc macie tak czas do około czternastego, piętnastego stycznia. Oczywiście życzę każdemu powodzenia.
Ja nie przedłużam, bo już jest bardzo długo, wyszło chyba piętnaście minut albo ponad, także nie przedłużam tego filmu. Kończę. Trzymajcie się. Do następnego razu. Hej!